Hej, niestety w poprzednim filmiku już nie mogłam więcej dorzucić video, także muszę zrobić drugi filmik. Tutaj próbuję sarmale i jeszcze troszeczkę, ale teraz pokażę Wam, jak robi się mamaligę. Do gotującej wody, czy tam nie do gotującej, dajemy masełka troszkę i czekamy, aż będzie wrzeć. Później yy, dodajemy mąki kukurydzianej, zmniejszamy ogień i mieszamy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. No i ona później ma później tak bulgotać troszeczkę. E, tutaj pogadałam, pokazałam już z lampeczką, żebyście lepiej zobaczyli, jak ona ma wyglądać. Ja, jak ona jest sucha, to ja dolewam wtedy wody sobie. Mm. No i ile? pięć minut. No, trzeba po prostu spróbować, jak jest mięciutka. Wykładamy na talerzyk. Ona właśnie tak wygląda. Taka paciaja, że tak powiem. <laughs>